Siema widzowie, wstaję sobie dzisiaj rano, w sumie bardziej po południu, przeglądam sobie socjale i widzę oto tego pana, którego widzicie na ekranie.
I O.
Napisał do mnie wszędzie, gdzie mógł i chciał chyba one v one zagrać. No to oczywiście ja mu odpisuję, dawaj one v one. No i zagraliśmy, było śmiesznie, więc zapraszam do oglądania do końca. Subik, like, komentarz i trzynastego sierpnia będzie giveaway na Kosy Champions, więc zapraszam.
Music licensing reimagined.
I jeszcze na Instagramie wbicie do mnie, dobra? Dobra, dzięki, elo.
No siema.
No siema, ty ku... chodzi?
Tak o, widziałem, że tam grałeś ostatnio. Chuj ci coś idzie, bo bocikiem jesteś.
To ty p***olisz do mnie? Ja jestem bucikiem?
No.
No to chodź, idziemy w one v one. pięć minut cię nie ma, nie? pięć minut.
No.
Na Rejny idziemy.
Na Rejny idziemy. Po co na Rejny?
Na Rejna.
Dobra, więc tam.
Bo żebyśmy mieli takie same szanse, nie? Żeby tu się liczył aim, a nie inne rzeczy, rozumiesz?
Tak żeś to ogarnął.
No co ty myślisz, żebym piknął Rejna od ciebie? Ile masz lat?
A co się to?
Możesz mieć na trzynaście.
Jak wygrasz, to ci powiem.
No na czacie byś bardziej wyszukany, no.
No dobra, i co? A chuj się to obchodzi, śmieciu jebany?
No i co?
Po co tak gadasz? Cały czas będziesz jak w gierce.
Dawaj na mida.
Cały czas będziesz jak w gierce wyszczekany.
Na mida idziemy.
O Jezu.
No przecież ty kurwa kampisz, człowieku, nie?
jeden zero.
Ale ty kampisz, o człowieku!
Gównem jest. Ale jesteś gówienkiem.
Mówiłem, pikujemy mida, a ty stoisz kur...
Człowieku. To przecież piknąłem, nie? Co zawiodło? Powiesz?
No może stałeś w miejscu. Na dig, digle mid, digle mid, najma.
A, sorry. Digle mid, digle mid.
A gdzie jesteś? Który mid jesteś?
A no. No, chłopie, środkowy. Ej, co się dzieje? Co zawodzi?
No że kampisz, kur...
A, kampie, to przypomnę, że pierwszy pikowałem.
No, no kampisz. No kampisz.
A, kampie. A boli cię to teraz, co?
I znowu digla, znowu.
No, chcesz oru dostać? Poczekaj, nie, nie ma tam jeszcze, bo zaraz będzie płakał, że kampie. O, fleszyk.
No przecież ty kur...
O, o.
tylko czekaj, ja muszę cię dojeżdżać cały czas.
No, dojeżdżać mnie musisz, no jest.
No cały czas ci muszę dojeżdżać.
Cały, cały czas muszę cię dojeżdżać.
Znowu digla, znowu te szeryfy, znowu. Nie, teraz A-main, A-main. Ty stoisz, ja ci muszę pikować.
I O.
A, to ty stoisz. Po co pikujesz? To poczekaj na mnie. No, gdzie?
No ty kurwa znowu na kucaku na shifcie będziesz szedł, kurwa.
O. A, na taku i na shifcie.
Na kucaku na shifcie.
Mhm. No, cię to boli.
No nie boli mnie to, tylko ty na shifcie idziesz, no.
Ja...
Zero jaj masz, grasz jak pizd... idziesz na shifcie cały czas.
No wiadomo, bo ja będę... Pójdę sobie pobiegam, nie?
Music licensing reimagined.
Jesteś gównem, przyznaj się i tyle, nie? Kierowany byłeś.
Ja byłem kierowany. Ascendant trzy dziewięć dolar sam wbity.
By... No wiadomo, nie? To jest myślę, że kierowany, dlatego nie umiesz wyjść z tego dalej. I co, gdzie jesteś? Czemu kampisz? O, no tylko na fleszyki potrafisz. O, je, na drugie.
Ale ty jesteś kur... nie? Body shotter jebany, body shotter.
<laughs> No już. A, a ty co strzeliłeś?
Body shotter, body shotter.
Buddy, buddy shooter.
Artlist dot I O.
Jesteś gównem, no co ja ci powiem.
Ty jesteś gówienkiem.
Ty jesteś gówienkiem, to ty przegrywasz pięć zero.
Nie, ty jesteś gówienkiem. Bo to jest, to jest one v one, no ty masz jakiegoś farta, człowieku, nie?
pięć do jaja. No postać? Postać widzisz, na postać mnie oszukałeś jeszcze.
Pójdź do dupy, nie?
O! A,
Pójdź do dupy.
tak.
<laughs> Oh yeah. O, siadam na tobie teraz, o.
I tak. <laughs>
O.
Nie no, wrzucam tego Vandal, sorry, sorry.
Teraz?
Nie, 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 teraz na szeryfy, <laughs> naprawdę.
Teraz.
Z przyzwyczajenia kupiłem już tego Vandala.
Dobra,
Naprawdę, z przyzwyczajenia kupiłem.
Ej, czemu tak szybko pikujesz? Wiesz co, jak z bronią jak pik... O, wyrzuciłeś tego Vandala?
No, nie używałem go przecież, ku- A nie, teraz zagrałem na spokojnie.
O.
Na spokojnie teraz. Na A, na
Tak?
Music
A, na A, na A.
A, no wiadomo, dobra.
licensing reimagined.
Chyba twój plan ze sflankowaniem mnie przez mojego respa się nie powiódł.
<laughs> Haha. Kur... Życie, kolego.
Jesteś zbyt przewidywalny, ale muszę przez ciebie zrotować na Heavena. Ej, tutaj jestem, musisz spróbować miejscówki.
Aha. Nieźle, kurwa, nie, że ty tak kampisz, ty tak kampisz, człowieku.
Jak kampię, <laughs> jak kampię.
Ty tak kampisz.
Artlist dot I O.
Ty, wiem, ktoś cię boostował w tą gierkę, ile płaciłeś za boosting?
O coś to obchodzi?
Bym skorzystał z twojego coacha, nie? Dobrze się przygotował, dobrze się przygotował.
To samo, to samo, to samo. A, a.
Bywasz, ale... No.
Body shotter jebane.
To trzeba, też trafiłem nawet.
Music licensing reimagined.
O, jak są twoje flesze?
No, no.
Body shotter, body shotter.
Da, heada ci dałem. Ani razu nie dałeś heada w tym meczu. Ani razu.
Ja wcale nie, ani razu.
O.
A skąd wiesz, że plantuję? Słyszysz? O.
O kurwa. Ja mam Vandala.
Oho. No i tak, nawet Vandal ci nie pomoże.
Ej, ja, nie, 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 nie! Już do ciebie nie strzelałem nawet, ty idioto! Ty na mnie pikowałeś, kurwa.
O, nie, że, nie, że oszukujesz, gra na twoich zasadach, oszukałeś mnie na postać i tak przegrywasz. Nie wiem, znaczy ja z noża będę grał. O, a, a,
No i widzisz, mam sto procent headshotów w tym meczu. A ty kurwa ile? No ile masz?
na ile? Na trzy fragi? Na skilla, bez umiejętności jedną rundę.
No dobra, ale na digla. Ty przez ścianę idziesz, ty kur...
O. No widzisz, cheaty mam, nie?
Czemu ty przez ścianę przychodzisz?
Ej, dobra, bo ty tego diamenta chyba w chipsach gdzieś znalazłeś, czy chuj wie gdzie.
No nie.
Ej, kiedy w głowę strzelisz? Bo na razie to tylko w body cię widzę. O Jezu, dwa gupla.
Haha.
Ile?
<laughs> Zero.
No pięć. Ty, a z iloma widzami grasz tak jeden na jeden? Ile, ile cię roz...
No.
Z iloma widzami grasz tak jeden na jeden?
No, to grałem często, nikt mnie nie rozpierdolił. Stary, grałem z Lightem Radiantem i było trzynaście trzynaście.
O, na pewno.
A ty jesteś pizd... stary i ty...
Ale widzisz, jestem diamentu i cię wyrobię, nie? Jak, jak to muszę tobie świadczyć? Nie mam lamba. Czemu idziesz przez... Ojej, Uśku. Ciężkie granie. Boli, boli cię to, że przegrałem, musisz oczekiwać, nie?
Nie, bo... Przy, nie, przyszedłeś przez ścianę z parę rund.
No.
O, boli to oszukiwanie, nie?
No nie boli, no ty nie, ty, nie, czemu przechodzisz przez ścianę?
Czemu jest? Nie.
Czemu?
A, ja przechodzę... Gdzie przechodzę przez ścianę?
No tutaj, dwie rundy na B, przyszedłem przez ścianę od razu.
Pokaż mi klipa. Pokażesz klipa?
Dobra, pokażę ci, jak skończymy grać.
Masz? I co, już Spike Planted jest? Ej, przez ścianę...
No, tak.
Przez ścianę przeszedłeś.
O, o tak, patrz dalej, o tak, patrz dalej.
Przez ścianę...
Ja przez ścianę raz przebiegłem? Nie przeszedłem, nie przeszedłem teraz przez ścianę.
Kupujesz Vandala, nie potrafisz mnie zabić. Idziesz, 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 idziesz jeszcze na innego bombsite'a.
Ty mitomanu. Jesteś mitomanem, schizofrenik, kur...
Takich słów używasz.
Widzisz, stary, trzy różne przejścia, nie?
Nie wiem. Szkoda, że nie mogę sobie postaci innej wybrać.
O tak, patrz dalej, o, patrz dalej.
O, ja mam pomysł. Jak tam? Fajnie się gra na flesze, nie? Ej, co poszło nie tak? Ej, halo?
No, no co, no co, no co?
A. <laughs> Sam się zafleszowałem, no.
Patrz, patrz. <laughs>
Ale nie macie w tym mainie, co ty dajesz?
Artlist dot I O.
Jest znowu.
O! O!
<laughs> Ej, uciekam. Ej, ja myślałem, że...
<laughs>
Ej, przysięgam, że myślałem, że uciekłem. Widzisz, no, oszukiwanie, nie, nie, wygrywasz przez, oszuk przez oszukiwanie, czaisz?
Jaki teraz oszuki było?
Na sajcie.
Music licensing reimagined.
Ty kurwa!
Co tam u siebie?
Ale ty jesteś p***ą, nie? Znowu, znowu.
Tego nigdy w diamenty nie wyjdziesz. No ja wiem, że znowu.
Jak ja Star Ascendanta trzy, w tym akcie już był Ascendant, nie? Ja smurfuję twój pik.
Jakiś kolega cię bustował? Ty wiesz, że tego boksa da się skanować, nie?
Czy ty kurwa zlutowałeś?
Gdzie lecisz tym razem?
Nigdzie.
Oszuście. O, mały Michaś się boi.
Artlist dot I O.
No ja nie mogę ci się, daję ci dwieście dwanaście w głowę.
Ja oddam ci tą rundę.
A, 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 tak, no.
Po prostu mi się zbugował klawisz, wiesz? Teraz ci się pozwolę zabić, naprawdę, chodź. No kurwa, dobra, dobra.
No.
Żartuję, kurwa.
<laughs>
O! <laughs> Żartuję, żartuję. Ej, no nie.
Aha. Ty wiesz, że z tymi umiejętnościami też trzeba trafiać, nie?
O!
Ale ty jesteś gównem, ale ci... Ty jesteś taką szmaciurą, nie? Najgorszą na świecie.
Ach, tu. Tak na hejterów, stary.
Nie! <laughs> Nie!
<laughs> To jest S?
Nie, no, to jest...
No, jest taki słabiutki, co już tak nie patrzysz, nie? Już nie patrzysz.
Nie, wiesz co? Szkoda, że tego nie nagrywasz, szkoda, że tego nie ma, to wszyscy zobaczą, jak, jak wygrywasz każdego one v one. Szczerze współczuję, nie?
No co, no, no co, no płacz, no czemu nie płaczesz?
Ludzie...
Stary, wygrałeś jedną rundę po, po obronie, no co jest nie tak?
Music licensing reimagined.
No i co? I, te, i teraz będziesz czekał, aż spuszuję? Ty się boisz. O. Na, na poważnie zagrali i jakoś...
Niezłego heada mi dajesz, nie? Niezłego. Dobra, teraz na A, na A, A, A side jest lepsze.
Widzisz, przy, przy ścianę pewnie, tak? Tak, Michałku, przy ścianę.
A side, A side, A side.
Przy ścianę ci dałem, czy nie?
Ej, ty, a zaltabuj, weź zaltabuj na chwilę na mój czat, na Discordzie. Widzisz spam?
Widzę, no, widzę ten Satan set ghost on. Pochwalisz się?
Po co ci to?
Nie, pochwal się. No już na inną mapę wleciałeś, aż tak się boisz?
Nie.
Wiem, widzę cię cały czas, sobie latasz.
O! <laughs>
<laughs>
Jesteś kurwa oszustem, no jesteś takim oszustem.
No. Nie, kos, tak wiesz, ja...
Na kosę?
Tak, ja się daję, rzucam broń, zobaczymy, czy ten... Czy to będziesz honorowy, czy nie. A... No, wiedziałem, wiedziałem.
No S! S!
<laughs>
No tak łatwiutko, stary, na ciebie było.
Oj, oj.
Tak łatwiutko.
Oj, oj.
Oj, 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 no.
Nie no, no widać tutaj ewidentnie Michał.
No co napierdolić jak sz- jak psa najgorszego.
Nie no, i tak jesteś, i tak jesteś gównem jebanym, bo potrafisz i tak wygrywać.
No na kurwa się stary jak psa, no co powiesz dla widza, nie?
A kiedy jakiś rola...
Czemu przegrałeś? Czemu przegrałeś? No czemu tak wyzywałeś mnie, stary?
A?
Co zawiodło?
No stary, stary, jakby ci to powiedzieć... No niestety, no wiesz jak jest.
Dobra, nie ma czasu na ciebie, psiecko, ale...
Nie